Witajcie kochani, z tej strony Dzielas Podróże Małe i Duże. Wiecie doskonale, że nie opuszczam żadnego zamku. Tak samo jest i tym razem. Kiedy w drodze ze Szprotawy do Żar w okolicach Żagania można znaleźć takie oto cudeńko, również znalezione przez przypadek. Jesteśmy teraz w Janowcu koło Bobrzan, nie Dobrzan. Znajduje się tutaj czteroboczny zamek, w sumie ruiny zamku, wybudowanego w 1468 roku. Oczywiście dzieła zniszczenia, jak to zwykle mamy w zwyczaju u nas, dopełnił pożar podczas czasu, kiedy zamek był w rękach PGR-ów. Stało się to w 1960 roku i teraz zamek wygląda jak wygląda. No. Wejść do środka też nie możemy, ponieważ drzwi są zamknięte. Wygląda tak, jakby tam trwały jakieś małe prace remontowe, chociaż z zewnątrz ciężko jest to ocenić. Ja na pewno się cieszę, że kolejny mało znany, przeze mnie to w ogóle nieznany, bo to po drodze, zamek został odkryty. Mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo szczerze mówiąc, jak to już Wam mówiłem, to właśnie dla takich miejsc nieodkrytych postanowiłem otworzyć tą swoją grupę turystyczną. Także jeżeli będziecie gdzieś przejeżdżali, to myślę, że każdy miłośnik zamków powinien się tu zatrzymać. Na pewno ciekawostką jest właśnie zachowana tutaj brama wjazdowa, plus tutaj nasyp. Widać elementy właśnie fosy dookoła zamku. Więc zapraszamy do Bobrzan. Do usłyszenia.